Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będę się brał za montaż zestawu podtynkowego firmy hansgrohe. Jest to taki IBOX uniwersalny, do którego możecie podpiąć też deszczownicę, z dołu baterię słuchawkową. Akurat tutaj y, wszystkie podejścia będą, wszystkie podejścia będą wykorzystane. A mianowicie wiadomo, z lewej strony ciepła woda, z prawej zimna. Dół wystawia, zostawiamy na słuchawkę i góra na deszczownicę, tak? Jest jedna zaślepka, yy, trzy czwarte cala, jeżeli byście, bo czasami po prostu nie, nie, jest, nie jesteście w stanie lub nie ma takiej potrzeby wykorzystać wszystkich podejść. Dlatego y, producent taką jedną zaślepkę dał w zestawie. Kolejna sprawa, na co zwrócić uwagę, musicie sobie odkryć to, ten kartonik i zobaczyć, z której strony na pewno macie podejście ciepłej wody, bo jeżeli zrobicie to odwrotnie, to bateria nie będzie, zestaw podtynkowy cały nie będzie działał, nie będzie działał prawidłowo. Takie po, po, taka podpowiedź mała, tutaj widzicie tą czerwoną zaślepkę, z tej strony pod, podpinacie yy, yy, ciepłą wodę, bo wiadomo, że może wam się pomylić, bo jeżeli sobie obrócicie w tą czy jedną w drugą stronę, to to podejście wam idzie z drugiej strony i tak samo jak na deszczownicy i na, i na baterię, i na słuchawkę, tak, którą będziecie też mieli zamontowaną, jeżeli będzie oczywiście taka możliwość. Jeżeli po prostu wyjdzie, przyjdzie wam na przykład montaż takiego samego deszczownicy, a nie będzie żadnej słuchawki, no po prostu sobie w tym miejscu zaślepiacie ten otwór na trzy czwarte cala i temat jest zamknięty. Ja sobie złączki przygotowałem, tutaj będzie cała instalacja, którą wykonywałem w tej łazience, bo było dużo zmian, czy też przesunięcie grzejnika, dopływ wody do pralki i tak dalej, kanalizacja, wszystkie łączki, złączki, wszystkie całe instalacje, ciepła woda, woda ciepła i zimna była, były wykonywane na rurach P P. W sumie w tym, na tym osiedlu wszystkich, w wszystkich blokach są takie instalacje wykonane, dlatego będę tutaj w tej łazience, tak jak już zaczynałem, to wszystko skończę na rurach zgrzewanych. Jeżeli jeżeli ktoś jest zainteresowany zgrzewać rury, to może jeszcze tutaj dorzucę taki chwilowy materiał, a o zgrzewaniu rur jest cały, cały film o tym na moim kanale, jakieś około dwa tygodnie temu dodawany. Wszystko tam omawiałem od A do Z, na co zwrócić uwagę, jakie kształtki trzeba wybrać i tak dalej. Ja sobie to już tutaj wstępnie rozmierzyłem, będę wiedział, gdzie, jakie podejścia mam. Zawsze to lepiej sprawdzić, zanim zaczniecie kłuć, chociaż widzę, że tutaj takie jeszcze małe kucie będę musiał zrobić. Widzicie to tak, że złączki trzy czwarte cala, czyli i o, oczywiście też kolanka wchodzą mi, będą mi wychodziły w dół. Tu będzie podejście ciepłej wody, z prawej zimnej, z prawej zimna woda na dole, na dole wyjdzie podłącz-, podłączenie do słuchawki, a górą oczywiście puścimy, a górą będzie podejście do deszczownicy. Tak, wszystko Wam się staram pokazać. Będę musiał trochę podkuć, podkuć, bo nie będę w stanie tam podejść do ściany Żeby zgrzać całą instalację. Wiadomo, to, to, co, to co jest można zgrzać, to lepiej to zrobić na podłodze, czy też na jakimś stole, najlepiej z pomocą drugiej osoby, bo samemu ciężko czasami jest to ogarnąć. Wiadomo, te wszystkie złączki powkręcam, podgrzewam te rury, które jestem w stanie zrobić przed montażem całego zestawu podtynkowego do ściany. Oczywiście w stanie będzie wszystko zamurowane. Zestaw umywalkowy podtynkowy mam już zamontowany, pokażę Wam za chwilę, za chwilę jak to wszystko teraz na chwilę obecną wygląda. Tego już tamtego materiału nie nagrywałem, ale myślałem, że takiego filmu o montowaniu, montażu, przepraszam, zestawu podtynkowego na moim kanale jeszcze nie było, dlatego pomyślałem, że może warto y, też taki materiał zrobić. Tak widzicie, zestaw podtynkowy w miejscu, gdzie będzie umywalka i szafka, został zamontowany przeze mnie dzień wcześniej. Tutaj sobie zaciągnąłem gipsem te wszystkie otwory, od, od dziury, które zostały po kuciu. Zostawiłem to, żeby to po prostu wyschło, żeby mógł położyć, yy, zacząć kłaść, układać płytki, bo na tej ścianie będzie mały wymiar. Tutaj chyba nawet jedną płytkę mam. To Wam pokażę. Coś takiego tutaj. Coś takiego będzie tutaj na całej ścianie, czyli podejrzewam, że może być, no na pewno będzie trochę czasochłonne takie małe płyteczki układać. Zresztą one ma, mają takie nieregularne linie. Nie wiem, czy to na kamerze widzieć, musicie zobaczyć, że one są takie, nie są idealnie proste, będzie trzeba jakoś to fugami rozmierzyć, ale myślę, że z tym problemu nie będzie, bo one mają wymiar siedem i pół na trzydzieści centymetrów. O takie płytki już układałem, dlatego już też będę wiedział, jak do tego tematu podejść. Tak jak wspominałem przed chwilą, za chwilę biorę się za montaż tego zestawu podtynkowego. Hydroizolację wykonałem wcześniej, na chwilę obecną na takim etapie, z tego względu, że jak już robiłem łazienkę, to te zestawy były później, jak już wtedy wziąłem się za gładzie i za elektrykę, chciałem tam to skończyć. Głównie chodziło o gładzie, dlatego teraz wracam, będę musiał tutaj na pewno sobie jeszcze trochę podkuć. A jeżeli chodzi jeszcze o wysokość od posadzki, to jest w granicach tak standardowo się montuje między sto a sto dwadzieścia centymetrów, żeby to było wygodne w użytkowaniu. Tak jak wspominałem wcześniej, dołem wyjdzie wyjście na słuchawkę, słuchawka będzie zamontowana gdzieś mniej więcej na tej wysokości, ale to jest już później do, do kwestia dogadania, bo to już, to już będzie po podzeniu, po położeniu płytek będę musiał zrobić otwór na montaż tej słuchawki. Wiadomo, u góry widzicie rowek wykuty na wyprowadzenie deszczownicy. Deszczownica ma być dosyć wysoko, z tego względu, bo właściciele mieszkania mi ostatnio też powiedzieli, że tutaj szyby prysznicowe będą wykonywane na zamówienie i będą one aż do sufitu, tak? Czyli strefa prysznicowa będzie tutaj, szyba ma być na tej wysokości od tej strony i przejście ma być około pięćdziesiąt pięć centymetrów, jak dobrze pamiętam, tak jak z projektu wypadało. Na projekcie było, że deszczownica Praktycznie była przy samym suficie, ale to by źle wyglądało, dlatego uzgodniliśmy z właścicielami, że po prostu te parę centymetrów pójdę w dół, jakieś pięć siedem minimalnie, żeby to było jak będzie ona praktycznie przy samym suficie, to będzie to moim zdaniem też kiepsko wyglądało. Tak jak mówię, to muszę sobie jeszcze trochę tutaj podkuć, zagruntować to, żeby mi to wys-, wyschło. Zamontować cały zestaw podtynkowy. Na co zwrócić uwagę, to tak jak powiedziałem wcześniej, postaram Wam się w, w filmie jak najwięcej wytłumaczyć. Rzucę, rzucę sobie tutaj linię laserem, żeby tego nie zgubić, bo jak tu Wam gdzieś ucieknie ta rurka prawo, lewo, a nie będziecie mieli tego wypionowane dobrze, to później będzie to, może być to widoczne względem zamontowanego całego zestawu, tak, bo będzie taki odchył. No wiadomo, dwa trzy milimetry to nie będzie, nie będzie to widoczne, ale jeżeli więcej to tak. Dlatego mówię, warto się y, zaopatrzyć w taki laser, chociaż najzwyklejszy. Ja używam laser z Magnusona, stali widzowie mojego kanału też o tym wiedzą. Koszt około trzysta złotych w Castoramie, trzysta sześćdziesiąt stopni, rzuca pion poziom dookoła. Yy, I tak naprawdę ułatwia, ułatwia dużo praca, jeżeli chodzi o układanie płytek, bo jeżeli będziecie układać, gdzieś wam coś ucieknie, dwa trzy milimetry, to w drugim, w drugim narożniku z płytkami się już nie zejdziecie. Dobra, bo się znowu rozgadałem. Tak jak mówię, biorę się za zestaw zgrzewanie rur. To, co jestem w stanie, zgrze-, zgrzewam i skręcam do całego zestawu, żeby mieć tutaj jak najlepiej, najlepsze podejście, bo samemu czasami, czasami ciężko to ogarnąć. W linii prostej jest tutaj zrobione przeniesienie z tego wymiaru, bo tak jak, tak jak wcześniej na filmie widzieliście, to była przesianka postawiona, dlatego ta bateria musi być przesunięta, żeby była idealnie na środku razem z tą deszczownicą, tak, nie zrobimy prawo-lewo, bo to będzie się rzucało w oczy i będzie źle wyglądało. Pokażę Wam jeszcze może, na, nie wiem czy to będzie widać na kamerze, jak to ma wyglądać docelowo. Tutaj widzicie rzuty, deszczownica mi wychodzi praktycznie pod samym, pod samym sufitem podwieszanym w tej części prysznicowej, dlatego będzie trochę obniżone. Tutaj macie na rysunku ten cały zestaw podtynkowy, który jest w środku schowany. Na to da-, dajecie tą część, która przyjdzie później, podejrzewam, bo tutaj jeszcze na budowie tego nie mam. Właściciele chyba się zastanawiali, jaki to kolor dokładnie, musieli zobaczyć, jak to w rzeczywistości wygląda, bo wiadomo, że na obrazku inaczej, a w rzeczywistości, w rzeczywistości też inaczej. Niby to kolor złoty ma być, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak jak mówię, słuchawka i u góry będzie wychodziła deszczownica. Tutaj na rysunku jeszcze nie było uwzględnione to obniżenie tego sufitu. Tak jak widzicie, wentylacja jest jeszcze w rogu ściany, a teraz jest wys-, wyciągnięta spod, pod sufitem. To, to było chyba później, późniejsza zmiana, zanim ten projekt jeszcze powstał. No tutaj na tym, na tym rysunku jest już to widoczne. Tak jak mówię, szyby prysznicowe będą za-, y, zamówione przez, przez szkla-, szklarza i będą praktycznie, będą do samego sufitu. Więc ta deszczownica też może być wyżej zamontowana. Tak to wszystko było uzgodnione, tak robię z projektem, ale wiadomo, że Pewne kwestie trzeba uzgadniać na bieżąco, bo się okaże, że w projekcie jest tak, ale czasami jest lepiej zrobić po prostu po swojemu, znaczy po swojemu. Trzeba to oczywiście uzgodnić z właścicielami, czy wyrażają zgodę, bo nieraz zawsze jakąś podpowiedź warto dać, czy najlepiej zrobić tak, to gniazdko lepiej trochę przesunąć w prawo, czy w lewo i tak dalej. Dobra, nie będę teraz y, przedłużał i zapraszam do dalszego oglądania.
Na chwilę obecną tak to wygląda. Wstępnie wszystko osadziłem, sprawdziłem, czy mam pion. Ważniejsze, musicie zwrócić uwagę na to, czy po przyłożeniu poziomicy macie oko. Z tego względu, jeżeli zamontujecie zbyt krzywo, tam wiadomo, milimetr dwa to jest jeszcze pole manewru, ale zamontujecie krzywo, będziecie mieli później problem z montażu, z montażem tej części, która jest na zewnątrz montowana. Znaczy na zewnątrz, na, na, na płytkach czy na gresie, na którym położycie, tak? Otylinę mam tylko niebieską, ale to nie ma większego znaczenia, czy to czerwona, czy niebieska. Warto też zwrócić uwagę na to, przynajmniej ja sobie zawsze jak robię podejście do ciepłej wody lub odwrotnie do zimnej, to sobie gdzieś tam markerem na czerwono zaznaczę, które, które podejście jest do ciepłej, które do zimnej, bo chwila nieuwagi lub też człowiek ze zmęczenia może pomylić kierunki, źle podłączycie, a później już co będziecie musieli całość rozbierać, a na, na pewno byście tego nie chcieli robić. Góra tak samo wyciągnięta. Teraz urobię sobie zaprawy, zarzucę sobie to. Kolejna ważna sprawa, tak jak też chyba wcześniej o tym wspominałem, macie na, na, na tej części, która wystaje, zaznaczone minimum i maksimum, do, maksimum, do której do którego momentu musicie się schować. Tutaj przyjdzie jeszcze gres i, i klej, czyli wyjdzie mi gdzieś dotąd. Nadmiar, który, chyba o tym też wspominałem, nadmiar, który Wam zostaje po położeniu płytek czy też gresu, obcinacie i montujecie całość, która później jest. Ale to wiadomo, że tą część dopiero się montuje na sam koniec po położeniu płytek. Jeżeli macie... A, jeszcze tak chyba, bo już się teraz pogubiłem, ale chyba to o tym mówiłem. Tutaj to wyjście na słuchawkę, tak mówiłem o tym, tu będzie zamontowana docelowo wymiar, to jeszcze zgodnie z właścicielami, ale gdzieś na takiej wysokości się montuje. Deszczownica później tak samo. W następnych materiałach tak postaram się pokazać, jak zacznę układać płytki, ale myślę, że kolejne filmy z, z, typowo z etapów pracy to raczej puszczę już po świętach, z tego względu, że mało kto będzie teraz oglądał, a wiadomo, że każdy teraz poświęca czas na jakieś tam zakupy i inne rzeczy, przygotowania do świąt i nie, ludzie tak nie oglądają. Jeszcze jeden film jakoś między, przed świętami. Dzisiaj mamy środę, jak to nagrywam.
W czwartek albo dzisiaj jeszcze, jak zdążę, zobaczę ile, ile, o której będę w domu i czy zdążę zmontować film, jak nie to dziś w środę, czyli dzisiaj lub następnego dnia w czwartek zobaczycie ten film na moim kanale. Tak jak mówię, kolejne to tam się pokażę po świętach, jeszcze jakiś tam film z życzeniami będę wrzucał pewnie, albo jakiś post, to coś, co się jeszcze do Was odezwę. Teraz mówię, urabiam zaprawę, zarzucę sobie to, wyrównam wszystko, później Wam pokażę efekt końcowy dzisiejszej pracy. Etap pracy skończony. Zagipsowałem sobie to, wiadomo, że to nie musi być nie wiadomo jak wygłaskane, bo przyjdzie tutaj, jeszcze będę musiał dorobić hydroizolację na wysokości około dwóch metrów i przyjdzie na to klej i płytka, dlatego nie ma co się z tym głaskać za bardzo. A dla płytki zawsze też jest lepiej, gdy, nie, jeżeli ta powierzchnia jest bardziej chropowata, a nie jeżeli taka wygłaskana, tak. Myślę, że zrobię taki film, ale to chyba on się pojawi dopiero po świętach, o przygotowaniu tynków gipsowych pod, pod płytki. Nie ma tych tynków tutaj dużo, bo widzicie, jedna ściana, płyty zielone, tutaj tak samo płyty zielone. Jest tylko ten kawałek i tutaj co zostaje, tego nie będę musiał szlifować z tego względu, że tutaj będzie, yy, tutaj będzie szafka po zamówieniu przez stolarza robiona. No ale yy, warto te tynki przygotować, a na co zwrócić uwagę, to tam w jakichś następnych filmach postaram się pokazać. Myślę, że na dzisiaj będzie to wszystko. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to standardowo yy, piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.